Radio Głos. Uskrzydla duszę.
Gość poranka.
W studiu Radia Głos bardzo serdecznie witam. Jest z nami pani dyrektor Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczego Prywatnej Kliniki <laughs> Leczenia Bólu Rezydencji Live, Kamila Buszta-Rogaczewska. Dzień dobry.
Dzień dobry, bardzo mi miło. Dziękuję bardzo za zaproszenie.
Cieszę się bardzo, że dzisiaj możemy się spotkać. Byliśmy w waszej rezydencji latem w pięknej aurze, a dzisiaj chcemy trochę powiedzieć o tym, że mimo że jest jesień i na zewnątrz nie jest zbyt sympatycznie, to można też bardzo dobrze spędzić u was czas. Gdyby pani dyrektor zechciała na początku może trochę przybliżyć właśnie o waszej klinice. Parę słów.
O, tak, bardzo chętnie. Tak więc w naszej klinice, w Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczym Rezydencja Live zajmujemy się głównie fizjoterapią, rehabilitacją szeroko pojętą, ortopedyczną, neurologiczną, po udarach, po wylewach, po operacjach. Też przygotowujemy do operacji, po endoprotezach. A poza tym organizujemy też takie turnusy rehabilitacyjne, w których mogą brać udział zarówno osoby, które chcą prywatnie przyjechać, ale też współpracujemy z PFRON-em, więc można też przyjechać na taki turnus z dofinansowaniem z PFRON-u. To jest też takie bardzo ważne według mnie. Poza tym bardzo dużo angażujemy się też w sprawy kobiet, w taką politykę prozdrowotną dla pań, czyli też różne schorzenia takie bardzo typowo kobiece staramy się leczyć. Mamy specjalistyczne sprzęty różnego rodzaju, medyczne. To przede wszystkim najważniejsze, że to nie są sprzęty kosmetyczne, tylko medyczne.
Oczywiście.
Co nie wyklucza, że kosmetykę też robimy. Masaże, terapie manualne. Jak ktoś do nas przyjeżdża, to ma taki skonstruowany, bardzo indywidualny plan działania. Rozpoczyna się to wszystko konsultacją lekarską, później jest konsultacja fizjoterapeutyczna, no i na podstawie tych działań powstaje tak jakby plan całego pobytu, jeśli ktoś przyjeżdża na przykład na tygodniowy pobyt, ale też przy ambulatoryjnej rehabilitacji jesteśmy w stanie to właśnie w ten sposób poprowadzić, że ktoś może sobie do nas w ciągu dnia przyjechać na 2-3 godziny, odbyć szereg różnych zabiegów rehabilitacyjnych i wrócić do siebie do domu. Mamy też basen. Na basenie rehabilitacja w wodzie, można wejść z terapeutą. Na przykład teraz też mieliśmy gościa, który był u nas skierowany przez fundację. I po raz pierwszy od 4 lat wszedł w ogóle do basenu, więc tak staramy się też realizować.
Taki sukces, tak.
Tak, dla nas to jest potężny sukces. Zresztą pani, która właśnie miała ten wypadek 4 lata temu, to było jej bardzo dużym marzeniem, żeby wejść do tej wody po raz kolejny, żeby móc normalnie funkcjonować. No i się udało. Z terapeutą codziennie wchodziła do basenu, także
Także działacie.
zachęcam. Tak. <laughs>
Dla słuchaczy też zobrazuję, że wasza klinika znajduje się w Okolu, czyli niedaleko Starogardu Gdańskiego, prawda?
Tak, bardzo bliziutko, właściwie na obrzeżach Starogardu, granica miasta, no tak jakby to jest kilkaset metrów od tutaj od naszej gminy, Okole. Jest za miastem, to też ma swój urok, cisza, spokój dokładnie, można się wyciszyć, właśnie czegoś dobrego dla duszy zaznać, bo jeżeli głowa jest, że tak powiem, zaopiekowana, to też i ciało lepiej się regeneruje.
Cisza. Czyli w zdrowym ciele zdrowy duch, a też jakby dodam, że przecież w waszej też rezydencji jest kaplica.
Tak, oczywiście. Jest kaplica. W każdą sobotę o godzinie 16 można uczestniczyć w mszy świętej. Jest też Najświętszy Sakrament, więc to jest pełnowartościowa, tak.
Można się pomodlić. Pełnowartościowe to jest też bardzo ważne. Ale oprócz właśnie tej opieki takiej właśnie duchowo-rehabilitacyjnej też są różne inne zajęcia, które też wprowadzacie, żeby też służyć i jakby uatrakcyjniać ten obiekt, prawda?
Mhm. Tak, taka nasza ramówka jesienna przewiduje to, że rozpoczynamy cykl zajęć też na basenie dla dzieci z nauką pływania. Podjęliśmy współpracę z instruktorami pływania, więc taki kurs już się rozpoczyna w listopadzie. Też kurs tańca towarzyskiego i też tańce indywidualne. Można u nas korzystać z takich zajęć.
Zajęć.
Oczywiście też zajęcia typowo takie prozdrowotne, czy zdrowy kręgosłup odbywają się codziennie rano i zajęcia na basenie, taki poranny rozruch też codziennie się u nas odbywają. Dodatkowo też w tej strefie basenowej, w strefie wellness, tam planujemy zimą morsowanie, też saun.
Ostatnio modne bardzo.
Tak, bardzo modne, no ale to też tak jakby terapia wspomagająca przy rehabilitacji może być w dużym stopniu. Co jeszcze mogę powiedzieć? Dodatkowo też takie saunowanie organizujemy, szczególnie polecam wieczory właśnie dla pań. Są takie organizowane, gdzie spotykają się kobiety i wtedy mogą skorzystać właśnie z sauny. Tam jest pani sauna master, która robi różne rytuały, jakieś peelingi na ciało i tego typu sprawy. Także...
A dzisiaj jest też czwartek, a warto wspomnieć. <laughs>
Aha, tak, czwartek z kulturą to jest taki tradycyjny nasz już Czwartkowy wieczór. W te wieczory zwykle odbywa się u nas występ artystyczny z muzyką na żywo, ale nie tylko, bo też czasami wernisaże, jakieś wieczory literackie, różnego rodzaju aktywności. Natomiast na najbliższy miesiąc, miesiąc w listopadzie przewidujemy faktycznie, że to będą jednak występy artystyczne. Każdy może do nas przyjść, zjeść kolację. Jest to połączone właśnie z tak recital, pierwsza godzina tak typowo muzycznie, a podczas drugiej godziny już można sobie słuchać i jeść kolację, więc.
Kiedy miałem okazję też <laughs> być w waszej rezydencji, bardzo wiele osób rzeczywiście chwali kuchnię. Jak jest taka recepta na takie wyśmienite właśnie dania?
O, kuchnia <laughs> to jest nasze serce.
<laughs>
Bardzo też miło, że chwalą. Kuchnia jest staropolska, tradycyjna. Czasami próbujemy czegoś nowego, ale generalnie staramy się serwować właśnie dania. Wypiekamy sami chleb, wędzimy wędliny, produkujemy ryby też, różne przetwory, to też kompoty nasze lokalnie tutaj z ogrodu.
Czyli wszystko naturalnie.
No staramy się. Nasz ogród to taka była perełka całe lato. Wszystkie ogórki, pomidory, to wszystko było z własnych zbiorów i to wykorzystywaliśmy do produkcji dań. Więc to takie oczko w głowie naszej pani prezes, szefowej, pani Hani. Też serdecznie pozdrawiam z tego miejsca.
Pozdrawiamy serdecznie oczywiście. <laughs>
Tak, natomiast kuchnia, wypieki, ciasta, to wszystko jest organizowane i robione tutaj u nas na miejscu. Chleby też wypiekamy, pieczywo. Także to jest serce faktycznie. Oprócz tego, że staramy się naprawdę profesjonalnie pod opieką lekarzy, fizjoterapeutów, lekarza rehabilitacji leczyć, to jeszcze przy okazji troszkę też może rozpieszczać <laughs> tą kuchnią.
To jest też pewnie ważne, bo jak to nie tylko dlatego, że się mówi, że przez żołądek do serca, ale <laughs> dlatego, żeby rzeczywiście czuć się dobrze, bo tutaj pewnie na Pomorzu to nie ma chyba aż tak za wiele takich miejsc jak wasze, prawda?
Pewnie są, natomiast naszym celem było tak trochę zrobić to inaczej niż wszędzie, w warunkach takich domowych, w warunkach takich bezpiecznych, kiedy człowiek czuje się zrelaksowany, ma piękny pokój do dyspozycji, miłą atmosferę na jadalni. Znacznie szybciej ta rekonwalescencja pourazowa się odbywa. Bóle różnego rodzaju są też czasami psychosomatyczne, więc w połączeniu właśnie taką holistyką trochę Dusza, ciało, organizm cały. Naprawdę efekty są spektakularne takiej terapii i to tak widzimy, że zaczynamy być, że tak jakby prekursorami tej holistycznej rehabilitacji, bo można zrobić prawdziwą, dobrą rehabilitację medyczną w warunkach bardzo różnych niż szpitalne.
Mhm.
Co nie wyklucza też oczywiście, że szpitalne warunki są w porządku, bo tak też musi się to odbywać.
Oczywiście.
Natomiast my mamy troszeczkę inną tak jakby wizję tego i chcemy, żeby to się właśnie w takich warunkach bardzo prodomowych, prorodzinnych, bo to jest też firma rodzinna, to warto podkreślić, wszyscy jesteśmy zaangażowani, wszystkie pokolenia tak naprawdę są zaangażowane w to, co się dzieje w rezydencji.
Tak.
Każdy ma prawo wypowiedzieć się, powiedzieć się, coś, jakąś nowość zaproponować, więc właśnie w takich warunkach prorodzinnych, takich bardzo towarzyskich, naprawdę ta rehabilitacja bardzo sprawnie przechodzi.
Myślę, że jeszcze warto podkreślić i przypomnieć. I tak sobie obrazowo myślę, co jeszcze można by powiedzieć.
Tlenoterapia, komora normobaryczna.
Tak właśnie, komora normobaryczna.
Tak.
Cóż to takiego jest?
Komora normobaryczna to jest takie pomieszczenie, do którego się wchodzi. Generalnie tutaj w atmosferze mamy około 1000 hektopaskali. Tam to ciśnienie atmosferyczne dochodzi do 1500 hektopaskali. Tutaj oddychamy takim tlenem mniej więcej o zawartości 19%. A po przekroczeniu śluzy przygotowawczej oddychamy tlenem w nasyceniu takim od 36 do 40%, więc prawie dwukrotność tego, czym oddychamy na przykład tutaj.
Tlenu. Tak.
Co jest bardzo ważne, tam też jest dołączona, to jest taka specjalna mieszanka tlenowa, w której jest dwutlenek węgla i wodór. Wodór ma właściwości lecznicze, więc będąc w komorze, oddychając tym powietrzem, relaksując się, mogąc czytać książkę, nie wiem, oglądać Netflixa, można jakiś ulubiony film, czy słuchać muzyki relaksacyjnej.
Mhm.
Można też po prostu regenerować się, przyspiesza to metabolizm w takich schorzeniach jak cukrzyca, stopy cukrzycowe, te rany wszystkie szybko się, znacznie szybciej się goją.
Goją.
Ale też dla osób, które mają problem na przykład z klaustrofobią, bo boją się wejść do komory hiperbarycznej, bo komora normobaryczna to jest taki rodzaj komory hiperbarycznej.
Natomiast no, ona jest przygotowana na innej zasadzie. Wchodzisz do pomieszczenia, w którym może wejść więcej osób, a tak to byłeś zamykany w takiej pojedynczej kapsule.
Mhm. Tak.
I osoby, które właśnie mają problem z klaustrofobią, z tego typu rzeczami, znacznie łatwiej i szybciej mogą wejść, przekonują się do tego i korzystają z dobrodziejstwa. Komora normobaryczna to komora długowieczności. Można wyleczyć alergię, astma jest zaleczona. Na przykład takim przykładem jest moja mama, która jest takim alergikiem i astmatykiem już od wielu, wielu lat, na sterydach, na różnego rodzaju wspomagaczach przez całe życie.
Tak.
W tej chwili odstawione jest wszystko. No i biega.
Czyli natura właśnie taka wzmożona jeszcze w tej komorze, tak.
<laughs> Tak, połączone wszystko, no, w granicach rozsądku oczywiście.
Tak, tak, tak.
Jeśli ktoś cierpi bardzo mocno, no to wiadomo, że musi leki przyjmować. To tak, to nie jest tak, że to się wyklucza.
Tak, tak.
Natomiast wspomagająco bardzo, bardzo, bardzo pomaga. Też regeneracja organizmu po biegach, po maratonach, nawet po jakimś większym wysiłku, jak ktoś jedzie, nie wiem, wspinać się gdzieś w góry i później wraca, ten organizm jest wycieńczony, to warto korzystać, ale też przy takiej aurze, przy brzydkiej pogodzie, wchodząc tam, naprawdę ten organizm zaczyna zupełnie inaczej funkcjonować, więc ja szczerze polecam.
Mhm.
Jest to totalnie bezpieczne. Ja z moimi dziećmi tam wchodzę, mam dwóch synów, jeden 4 lata, drugi niedawno skończył rok, już od maleńkiego, jak mieli parę miesięcy, to obaj wchodzili, więc naprawdę z całego serca polecam. Nie może się tam wydarzyć nic takiego strasznego, więc jest tam też toaleta, więc jeśli ktoś ma obawy, że nagle nie mógłby wyjść czy coś, to tak nie jest.
<laughs> Nie wytrzyma. <laughs> Tak.
Można. Jest też strefa specjalna VIP, w której można nocować. To jest takie fajne też dla osób zapracowanych, które nie mają czasu na to,
Mhm. W ciągu dnia, tak.
żeby w ciągu dnia wyrwać sobie 2 godziny, bo taka sesja trwa 120 minut. Więc jeśli ktoś nie ma tego czasu, to ja z przyjemnością zapraszam na noc, a później na dobre śniadanie po tej nocy. <laughs>
Dużo fantastycznych atrakcji. Wszystko w rezydencji Live, Centrum Rehabilitacyjno-Lecznicze, prywatna klinika leczenia bólu w Okolu. A naszym dzisiaj gościem w poranku była dyrektor zarządzająca tą rezydencją Kamila Buszta-Rogaczewska. Serdecznie dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo i było mi bardzo miło.
Dziękuję. Wszystkiego dobrego. Dobrego dnia życzymy.
Szczęść Boże.
Szczęść Boże.